Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj szybki przepis na obiad, na słodko. Racuchy na maślance. Najlepsze, jakie jadłam i robię je najczęściej. Moje dzieci je uwielbiają, ale w zasadzie każdy je lubi. Idealne, żeby zjeść je z dżemem. Mięciutkie i puszyste jak poduszeczki. Spróbujcie. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Przygotowanie zaczynamy od wymieszania maślanki, pół litra. Najpierw mieszamy ją z jajkiem jednym, całym. Najlepiej trzepaczką. Dodajemy płaską łyżeczkę soli, płaską łyżeczkę sody, 2 łyżki cukru. Mieszamy i dosypujemy 400 gramów mąki pszennej. Może być tortowa, może być wrocławska, obojętnie jaka, jaką macie w domu. Mieszamy. Konsystencja jest dosyć gęsta, ale właśnie taka ma być. I gotowe. Ciasto odstawiamy na 15-20 minut, niech sobie odpocznie i dopiero smażymy. Na patelni rozgrzewamy olej, bo na oleju właśnie będziemy smażyć. I nakładamy łyżką racuszki. Możecie sobie pomóc tak jak ja drugą łyżką, żeby zdjąć z niej ciasto. Smażymy na średnim ogniu, nie za dużym, żeby nam się nie paliły.
Jak są już z drugiej strony ładnie przyrumienione, zdejmujemy. Pamiętajcie, żeby smażyć je na nie za dużym ogniu, żeby zdążyły sobie dojść w środku. Zobaczcie, jakie są puszyste. Są naprawdę pyszne. Smakują troszkę jak drożdżowe. Na patelnię dolewamy jeszcze odrobinę oleju, ponieważ zawsze troszeczkę go po smażeniu jest za mało. I kładziemy ponownie kolejne racuszki. Smażymy tak, aż usmażymy całe ciasto.
Z tego przepisu wychodzi około 20 sztuk. I gotowe. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzu, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!